Izabela Krzan, modelka i prezenterka telewizyjna.
Przez wiele lat spotykałam się z tym, że skoro byłam w konkursie Miss, to jestem pewnie głupia. To potrafi mnie zaboleć.
Magda gotuje internet. Nowy odcinek w niedzielę o jedenastej dwadzieścia w T V N.
Na wspólne oglądanie programu zaprasza jego sponsor Barilla. Na program zaprasza sponsor, producent herbat Ahmad Tea London.
Jest informator w Mińsku. Podobno wie, kto pracuje dla Rosjan w naszej ambasadzie.
Według mnie jest pani rosyjskim szpiegiem.
Przesmyk. Nowy serial. Oglądaj teraz na platformie Max.
mObywatel PESEL zastrzega w jedną chwilę, by cieszyć się spokojem na dłużej. W każdej chwili może cofnąć zastrzeżenie. Ma też dostęp do informacji, kto sprawdzał jego PESEL. Pobierz aplikację mObywatel i załatwiaj ważne sprawy od ręki.
Co to jest? Atopowe zapalenie skóry? Reakcja alergiczna? Pokrzywka? Nie musisz się na tym znać. Wystarczy, że będziesz pamiętać, aby zastosować Maxicortan, gdy pojawi się zaczerwienienie, swędzenie czy pieczenie skóry. Maxicortan to silny lek z podwójną dawką hydrokortyzonu. Maxicortan zmniejsza stan zapalny i szybko przynosi ulgę.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Maxicortan, numer jeden na problemy skórne.
Hej kolego, możemy ci w tym pomóc. Nowy obiadowy trik z kostkami Knorr. Czas na coś pysznego. Tylko trochę tego. I jeszcze trochę tego. Mm. Wrzucasz kostkę Knorr i patrzysz, jak dzieje się magia. Więcej smaku i aromatu dzięki kostkom Knorr. Mm.
Nowy żel do prania Cocolino Wonder Wash. Pranie szybkie jak Usain Bolt. Szybkość prania, która zachwyca. Wow, skutecznie i szybko. Super szybko. Skutecznie i szybko. Super szybko. Nowy żel do prania Cocolino Wonder Wash. Nasz pierwszy żel do prania w krótkich cyklach. Usuwa niewidzialny brud i pot już w piętnaście minut. Skutecznie usuwa zabrudzenia i nadaje wyjątkowy zapach. Cocolino Wonder Wash. Szybkość prania, która zachwyca.
Daj próbę mikrofonu. O.
Coś nie działa?
Mój głos. Mam grypę.
Weź Wokaler Pro. To nowe miękkie pastylki, których składniki wpływają kojąco na chrypkę oraz drapanie w gardle. Wokaler Pro. Bez dodatku cukru oraz barwników. Lepiej?
Oh yeah!
Cieszę się, że Wokaler ci pomógł.
Wokaler zdał egzamin śpiewająco.
Wokaler Pro. Szybko dojdziesz do głosu.
Niedawno Zuzia przyniosła do domu wszy. Byłam przerażona. Przypadków wszawicy jest teraz bardzo dużo. Dowiedziałam się o szamponie leczniczym Sora Forte. W Polsce jest tylko jeden lek na wszawicę w tak wygodnej postaci. Umyłam Zuzi głowę jak zwykłym szamponem i problem łatwo się rozwiązał.
Sora Forte. Ekspresowy lek na wszawicę.
A na wszelki wypadek zastosowaliśmy profilaktycznie Sorę Forte u całej rodziny.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Pani dietetyk, jak schudnąć?
Skoro pyta pani o coś naprawdę dobrego na odchudzanie, to polecam nowość Probios Limit.
Kapsułki Probios Limit, spalanie tłuszczu, kontrola apetytu, redukcja masy ciała.
I jeszcze coś naprawdę wyjątkowego. Unikalny probiotyk. Probios Limit uzupełnia mikrobiom jelitowy i wpływa na metabolizm.
Czyli Probios Limit działa na wiele sposobów.
Na tym polega jego siła. Tylko proszę nie przekraczać jednej kapsułki dziennie. Probios Limit. Jedyny taki produkt na odchudzanie z probiotykiem.
Jaki skuteczny!
Gdy tylko u dziecka pojawia się podwyższona temperatura, doświadczona mama reaguje natychmiast. Od razu podaje syrop Lipomal, który wspomaga w stanach gorączkowych i przeziębieniu. Stosując Lipomal, mama nie dopuszcza, aby gorączka urosła i rozwinęła się infekcja. Dzięki temu dziecko może szybko powrócić do zdrowia.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Lipomal. Naturalne wsparcie w stanach gorączkowych.
Na wyjątkowe chwile z programem zaprasza jego sponsor, firma Zwiger, producent kolekcji kuchennej Wesna.
Na pełen smaku program zaprasza jego sponsor, dystrybutor przyprawy uniwersalnej Kucharek.
Na program pełen smaku zaprasza sponsor Prymat, producent przypraw i musztard.
Na Śląsku Magdę Gessler czeka wielki chaos.
Co się tu dzieje? Do dziesięciu liczę i idę stąd. Sześć. Ze wstydu pomyśleć sobie. Siedem. I to też?